Siema, w poprzednim odcinku zrobiliśmy królestwo orków. Nie orków, tylko krasnoludów. Krasnoludów z krasnoludów z... Czekajcie, przeczytam tę nazwę. W wcześniejszym odcinku stworzyliśmy krasnoludowy gród. No i no, ludzie mu nie dadzą. Zresztą nie dadzą im wiecie czego, no. Nie dadzą im mieć nowych terenów i oni sobie je przywłaszczyli. Te. I tu mam w ogóle wielką armię, którą by mogli zniszczyć właśnie orków. Ale no, ludzie z krasnoludowego gniewu, dobra, ich prezydent, raczej ich król postanowił zrobić atak na geniuszy. Krasnoludowy gród wypowiedział wojnę przeciwko królestwowi geniuszom powiedzieli wojnę. I z tego co widzę, to żołnierze idą do statków, żeby przypłynąć tam do krasnoludowego gniewu chyba. Chcą przypłynąć statkami, więc czy to ich możecie niszczyć? To przyjdźcie ich zniszczcie. Krasnoludowy gniew. Nie potrzebujecie wojsk, możecie zniszczyć krasnoludowy gniew jednym swoim człowiekiem i tyle. Halo, zniszczcie ten krasnoludowy gniew. Albo ja sam nie zniszczę krasnoludowy gniew. Dobra. Macie przestać. Idzie sobie, proszę.
Bijcie się. A właśnie przyszli tutaj żołnierze i zniszczyli krasnoludowy gniew. Czyli gród, nie gniew, gród. Krasnoludowy gród właśnie został zniszczony, więc no widać, ludzie mają potem armię i właśnie na terenach oczywiście krasnoludowego grodu założyli, no po prostu zrobili nowe tereny, a raczej nową wioskę zrobili i właśnie tutaj zbudowali wieżę obserwacyjną, która ich będzie chronić pewnie przed jakimiś, nie wiem, zombiakami czy przed szkieletami. Więc postawię tutaj szkielety na pewno. Szkielety, więc no, szkieletów, czyli tam będzie Banio Józef. Baniozow. Ban, o, z, i Bany, i o, z, o, w. Baniozow, Baniozow, Bany, i o, z, o, w. Baniozow. Okej, a ty będziesz Burajtcha. Burajtchet. Burached. Burached, dobra. Czyli Burachet i Banzow. Ban.
Ozow, czyli dwóch szpiegów, ale nie lawów, po prostu dwóch szpiegów i tyle. A tu dwa szkielety, które zostały no, stłumione. To mogę powiedzieć. Zostały stłumione. Więc dam wam. No idź mi stąd. Doki, doki, dobrze. Dobrze, panie Bobrze. Już mam w ogóle tutaj dwie wieżyczki. A muszę zobaczyć w ogóle coś u was, czyli u nich, u Boże. Mój Boże. Dobra, stalowy dom, dio, R, Egret. Okej, czyli stalowe coś, nie wiem, stalowa włócznia, tak to nazwę. Mitrylowy łuk. Stalowy łuk. Znowu stalowe łuki i stalowe miecze. Dobra, widzowie, ile? 8. 8 minut. 8 minut. Minut. A pamiętacie, jak oni byli, no, malutcy i dopiero zaczynali po prostu, a teraz przemienili się w taką oto potęgę. No, moim zdaniem nigdy by nie dorastał im pod nawet stopę ani pod palca. No dobra, dość dawno by im podrastał.
Ty. Turcja. Przynajmniej pod palca albo pod nogi. Ale chyba tak pod połowę albo troszeczkę mniej. Czyli małą połowę. By im dorastali do stóp. Ale Osmani by byli mniej silniejsi. Głupcy, głupcy, głupcy. To was źle dosyć wygląda. Bo a wyposażenie króla muszę sprawdzić w ogóle. Waszego. Naprawdę. Naprawdę. Że jesteście minus żołnierzy. A u was jest 98 dopiero. No naprawdę. Te głupki, głupole są głupie, bo mają dopiero 90 jakieś chyba. Mają 90 wojsk. No i dopiero teraz mają 100. A geniusze mają 624 wojska. Jeśli ktoś nie geniusze, geniusze. Geniusze są silniejsi. Ty, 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 ty. Ty, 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 du, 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 du. Du, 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 du. Dobra, czy jeszcze raz? Pięć, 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 pięć. Bo zrobimy. Ja wiem, co zrobimy. A gdzie jest w ogóle ich stolica? Chcę zobaczyć ich stolicę. Wasza stolica. Gdzie jest wasza stolica? To też wielkie pytanie. Uuu, drewniane włócznie już mają. A to...
No, 99 złota. 91. O, a jak wygląda? Oh my god. Oni chyba mają więcej wszystkiego. Ciekawe, jak by wyglądało u Krasnoludów. Czyli w Krasnoludowym nie gniewie, tylko w Grodzie Krasnoludowym. Ale jak już oni nie przeżyli, to orkowie też nie przeżyją wielkiego napadu geniuszy. Bo orków jest tylko 190 ludzi. Mieszkańców mi się cały czas myli. Widzowie, no, wy będziecie pewnie pisać: Bruno, ile jeszcze musi minąć roków? Nie wiem. Ja nie wiem, widzowie, akurat ile musi minąć roków i też lat. Bo te roki możecie też liczyć jako lata, czyli wy do mnie będziecie pisać w komentarzach: Bruno, kiedy będzie 500 lato? Tego nie wiem. Będziecie pewnie wkurzeni, że tak długo nie będzie tej walki. Ale no naprawdę, jak zobaczę, że po prostu że u was, czyli u orków będzie tak słabo, to się wkurzę. Wkurzę się po prostu. I zrobimy tak, że ludzie naprawdę wypowiedzą wojnę im. I no, nie wiem co no. Ale proszę, nie piszcie tak w komentarzach. Ale ja już żegnam się z wami, widzowie. Pa, pa. I, dy, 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 o, ny, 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 ny. Do następnego, pa.